Siemaneczko, siemaneczko, 17:30, zobaczcie. Zobaczcie, jak dają. A! Szpica. A, całe niebo. Całe niebo. Wystartował dzisiaj pierwszy raz taki oblot. Coś się spłoszyło chyba. Ale wiedzą, co jest zgrane. O. Tamte 2 i 5. Co tu krycha? Co tu krycha? A, jak dają śmigłowce? Zobaczcie. Tam na dachu, tu na dachu, o tu. Łódzkie. O, tu jeden tu wylądował. Co? Gdzie ty wylądowałeś? Koczkodan. Koczkodan, gdzie ty wylądowałeś? Chodź, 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 chodź. O, na staw ląduje. No zobaczcie, jak lądują. O! Nie podobało mu się tu. Wie! No i poleciał. No i dobrze. Następny, o. Siadają normalnie. O, tam też siadają. A tamta szóstka poszła. Niech świrują jarząbka. Jeszcze nie było karmienia. Trzeba iść karmić. Żadne nie były jeszcze karmione. Coś doszło? Nie. Chodź, chodź, chodź. Nic nie doszło. Samiczki są tutaj. No zobaczcie, białolocik ciach jest. Szóstka jak poszła, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18 ich jest. No to nie ma jeszcze. A, 19 na domu. No to szóstki nie ma tej z Lęborka. O, leci. Tam białolot. Dzwoni ktoś, ale ja nie mogę gadać.
O, i samiec jest rozpłodowy. Te przymknąłem. Te przymknąłem dwa. Te też by chętnie wyszły, ale je wypuścimy za parę dni. O, jeszcze płowy tu jest. Płowego nie wypuścimy. No, do szóstki nie ma tej. Chodź, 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 chodź. Te już takie mocne, powiem wam. Zobaczcie. Zobaczcie. Koczkodany. Niech się chociaż prześpią. Z trzy nocki zrobią. Szkoda, jak zginą, nie? Zobaczcie, o te dwa przyjechały. Skówki mają zielone, lemborszczaki dwa. Ten z Łodzi. Spod Łodzi. A te pięć na dole. Takie malutkie. Ode mnie z gołębnika. O, szpice moje, szpicle. Tam trzy. Tam trzy na domie czwarty. Na domie czwarty. Podjedziemy na górę, wjedziemy, czekajcie. Teraz już nie chodzę. Teraz już nie chodzę do gołębi, jeżdżę. Jest tutaj jeden. Tu jednego widziałem. O, jest. Coś się zerwało, to dobrze. Nic ich nie straszę. Łażą sobie. Głodne są. Okna pootwierane. Słońce fajne. Rano wiatr był. Poczekamy chwilkę. Białych też nie puszczam, żadnych przy nich nie puszczam. Słońce świeci, słabo je widać. Ale coś tam widać. Głodne są bardzo. O, tu trzy są. Zobaczcie. Chodź, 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 chodź. Trzy sztuki. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ale widzę, że wiecie co? Jedna chyba już jest para, bo się całowały, bzykały się z tych młodych. Nie wiem, czy to możliwe, czy niemożliwe. To by mi się tak wydawało. Może jakieś stare to były. Chodź, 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 chodź. Z 5 dni i będzie rura z nimi.
Zobaczcie jakie żywe. W piątek je szczepię kolumbem. Tu jeszcze mam 3. To też się zaraz wyrzucę. Tu jeden będzie stary. No chce iść tu, to niech idzie tu. Rozpłodowy. Samiczkę jakąś mu dam. Nic tam nie widać. Dobra, to w środku wam pokażę trochę. Te moje takie jakieś przewrażliwione, czy co? Też co? Nie ma żarcia? Nie ma. Nie ma żarcia. Zaraz wam przyniosę. Zaraz wam przyniosę. Dzieciaki. Newkę goni na jajka. Zaraz wam przyniosę jedzonko. Chodź, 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 chodź. No, puste? Pusta. Dobra, idę im po jedzenie. Czas najwyższy. To też wyjadły wszystko. Nie ma, u mnie teraz będzie... O, jaki piękny, czerwony. Zobaczcie. Poleciał. Tu jest groszek. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Dzisiaj dostaną trochę inną karmę, bo nie mam dla młodych. Miała być dzisiaj dostawa, ale dzwoniłem do niego, to jeszcze nie ma. Już tych trzech tutaj nie ma. O, tu jest jakiś. Lata, lata. A tam siądą, bo tam, o tam chyba. Bo tam te koczkodany siadają. A tu zobaczcie, śmigłowiec. Tu następny, o. Następny. Zobaczymy. Chwilę posiedzą tam na dachu i przyjdą. Dwa wchodzą w powietrzu. Ale jakie ruchy. Tam dwa usiadły. Na dach widzę chyba. O, tu jakieś lecą. Trzy. A nie wiem, czy moje, czy nie. O, jest jeden, przyleciał. O, zobaczcie. Przyleciał jeden. I tu jeszcze dwa. Zlatują się.
Słońce niedobrze nagrywać. Nie widać, nie? Gdzie te dwa dziki? O, są. O, już na ziemię. Tam im sypałem wczoraj. O, zobaczcie, patrzcie, jak ładnie na ziemię się. Gdzie? O. No, sypałem im. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 8, 19 ich jest. To 20 ich jest. 20, bo jeden jest w wolierni połowy. O, zobaczcie, jak ładnie. Słońce nie widać. A tamte dwa z dachu się zerwały już. O, tu siadł. O! Przyjdziesz, przyjdziesz. Chodź, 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 chodź. Zobaczcie. Skubią sobie, o. Raz, dwa, trzy, cztery. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 19. I 20 w wolierni połowy. O tu, o przyszły trzy. Trzy przyszły. O, jest czwarty. O i leci ten. A, nie wyhamował. Ale siądzie. Na zaciąg usiadł. Usiadł na zaciąg. Siadł. Zaraz się zapląta. No i dobrze, niech się uczą. Niech się uczą. Są dwa kolejne. Dwa kolejne. Torpedy. Szpica. Chodź, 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 chodź. Mam na przybliżeniu. Tu idą tamte dwa. Jest trzeci. Schodzą się panowie, panowie, panowie. Schodzą się. O, i dwa siadają. Nie, nie siadły. Ale zaraz siądą. Słońce nie widać. Słońce nie widać. O, tu są. Tam chodzi po budzie jeden. Muszę zasłonić, widzicie? Młodziak. O, jeden siądzie. Patrzcie. Siadł jeden. I następny siada. Następny siadł, jeszcze jeden. Lęborskie. No kurczę, całe słońce razi. No ładnie chodzą, ładnie, ładnie po ziemi, jak kury. To do kawki będziemy nagrywać.
Jeszcze dwa chodzą w powietrzu i jeden siedzi na budzie. U białych. O, tu jest jeden. Pięknie, pięknie. Zejdzie? Ale pikuje, zobaczcie. A. Siądzie? Nie, nie siądzie, bo nie ma żadnego. Nie siadł. To nie jest to jest łódzki. To jest, bo nie było żadnego na budzie. Bał się. O, teraz to zobaczę. Dobra, idę im sypać jedzenie, nie? Jeszcze dwa chodzą, tak jak powiedziałem. Poszedł na sąsiada. O, tam dwa poszły na sąsiada. Poszły setą. Już tam, gdzie ta lampa są. Zakręcają. Idą tu na nas. Idą, idą, idą. Zobaczcie. Tu jest jeden. Jest jeden. A tu dwa. Patrzcie. Na szybowce normalnie z Malborka. Jak szybowce, odrzutowce. Za domu teraz wyskoczą. Są tu, ale aż słychać. Siada jeden. Jest jeden. Jest drugi. O, tamten na kołowrotki. Połowy się zerwał. Połowy się zerwał. Bombowiec. Jak swoje. O, ten tu usiadł. Dobra, pozdrawiam, idę ich karmić. Zobaczcie. Głodne, głodne. Chociaż żywe. Pozdrawiamy, dzięki za oglądalność, dzięki za subskrybowanie, dzięki za kciuki, dzięki za komentarze. Zdrówka dla wszystkich, pozdro. Idziemy karmić.